Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, co znajduje się w pudełku telefonu Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć. Więc otwórzmy pudełko. I pierwsze, co nas wita, jest to telefon. Jest on zaklejony taką taśmą, którą musimy odkleić. Pod telefonem znajduje się papierologia i mamy nasz telefon. Następnie w pudełku po drugiej stronie mamy następne pudełko, w którym mamy klucz do otwierania kieszonek kart SIM, a po otwarciu tego pudełka mamy kart, y, papierologię oraz kabel do ładowania U S B typu C na U S B typu C. W zestawie nie ma kostki do ładowania. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!